Jest pojedynczy. To się trochę odsunę jednak. Ech, no. No. Razem poszło w sumie w miarę bezboleśnie. Tylko że zapomniałem się narzeć przed walką. Ech. Więc jeszcze teraz raz i dwa i trzy. Mam nadzieję, że to nie jest tuczące. Nie chcę później zacząć się toczyć. Zamiast chodzić. Dobra, jeden zabity. Zapis. Kontynuujemy eksterminację. W sprawie. I następny. A to tu skąd? Nie wiem, może się utopią. A, źle. Troszkę jeszcze, troszkę jeszcze, troszkę jest. Pojedynczy goblin. Trzeba je wszystkie po kolei, bo spałowałyby mnie w momencie. No, po sprawie. Na szczęście gobliny nie są specjalnie rozgarnięte. W momencie, jeżeli zada się pierwszy cios i się ich miarowo okłada, to... Uh-oh. Jest, jeszcze kolejny. Dlatego walka z dwoma przeciwnikami naraz wymaga kolosalnej przewagi. Podczas gdy walka z pojedynczym wymaga tylko po prostu w miarę ogarnięcia systemu walki. Dobra, teraz znowu muszę się zregenerować, bo jak znowu jakiś losowy hit we mnie wpadnie, to pożegnam się ze światem.
Jeszcze coś wypadałoby wpierniczyć. Mm, średnio opłacalne, średnio opłacalne. A dobra, nie będę na sześć grzybów. Ech. No chodź. A, no już myślałem, że się zlikował na... Dobra, to jest ostatni. Uff. No jeszcze jednego hita dostanę i... A, okej, dobra, jednak on dostał. No, w takim wypadku jestem ledwo żywy. Ale... Żywy. To się może zmienić! Nie! Nie, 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 jeszcze raz nie. Ech, odpieprzyli się ode mnie. Ale ze mnie bohater, ja pierniczę. Dobra. Ech, kontynuujemy. No. Dobre miejsce do walki, ponieważ gościu nie ma specjalnie jak się wycofać. Pechowo. Gdzieś tu jeszcze spadły te gobliny. Czy ich nurt porwał? Eee, kogo to obchodzi?